Grzegorz Kucharczyk, Po prostu historia. W tych dniach obchodzimy osiemdziesięciopięciolecie ludobójczej zbrodni popełnionej przez Sowietów w Katyniu i w innych miejscach kaźni na polskich oficerach, na polskiej elicie. piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ścisłe kierownictwo państwa sowieckiego, czyli biuro polityczne Partii Bolszewickiej, bo tak ta sowiecka partia wtedy się nazywała, podjęła decyzję o rozstrzelaniu polskich jeńców, oficerów, którzy byli przetrzymywani w Związku Sowieckim po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Od miejsca kaźni tych oficerów, którzy byli przetrzymywani w obozie w Kozielsku, czyli w Lesie Katyńskim, cała ta zbrodnia ludobójcza nazywana jest zbrodnią katyńską. Tak, to było ludobójstwo. Ta zbrodnia wypełnia wszystkie kryteria, które opisują zbrodnię ludobójstwa, genocyd, czyli e, systematycznie przeprowadzona, wcześniej zaplanowana akcja eksterminacji albo całego narodu, albo, jak w tym przypadku, konkretnej grupy, grupy społecznej. E, bo mówimy o elicie, gro oficerów, którzy ginęli w Katyniu, w innych miejscach kaźni na nieludzkiej ziemi, to byli oficerowie rezerwi, rezerwy, a więc profesorowie, urzędnicy, adwokaci, lekarze, nauczyciele, krótko mówiąc polska inteligencja, polska elita. I w tym kontekście można powiedzieć, że ten wyrok z piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku to był wyrok na Polskę. To była próba rozstrzelania Polski, ponieważ nie dość powtarzać tego faktu podstawowego, że my, wspominając zbrodnię katyńską, nie tylko powinniśmy wspominać, choć przede wszystkim osoby, które zginęły, nazwać je po imieniu, ponieważ jak pisał Herbert, niewiedza o zaginionych podważa realność świata. Ale musimy też mieć świadomość i wspominać jako straszliwą konsekwencję, która właściwie trwa do dzisiaj tej zbrodni, to, że ginęły nasze zasoby, nasz potencjał rozwojowy, nasza przyszłość, ponieważ te osoby, które pogrzebano w Lesie Katyńskim, one już, wielu z nich przecież już nie miało swoich dzieci kolejnych, nie miało dzieci w sensie biologicznym, ale też nie miało wychowanków, nie stworzyli szkół jako profesorowie, jako nauczyciele. Krótko mówiąc, e, urwały się całe łańcuchy ciągłości pokoleń polskiej elity, polskiej inteligencji. I w te wyrwy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wchodziła no, tak zwana inteligencja nowego chowu, która była formatowana przez y, y, kolby sowieckich żołnierzy. No i ona potem multiplikowała się w kolejnych pokoleniach, także po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I dlatego ta prawda o Katyniu była skazana na zamilczenie albo na zakłamanie, ponieważ właśnie na grobach katyńskich i w innych miejscach, gdzie eksterminowano polską elitę, w Lasach Piaśnickich, w Forcie Siódmym w Poznaniu, w Lasach Palenckich pod Poznaniem, w Palmirach, w Warszawie po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, wszędzie tam był grób polskiej elity i na tych grobach komuniści budowali swój reżim. Polscy oficerowie zginęli w Katyniu dlatego, że byli ocenieni przez Sowietów jako no, nieprzejednani wrogowie władzy sowieckiej, takich określano. Czyli ludzie, którzy trwali i przy polskości, i przy tej cywilizacji, która ukształtowała polskość przez wieki. Dlatego to są te wyrwy, to są te straty, które, z którymi konsekwencjami my borykamy się do dzisiaj. Więc jeżeli wspominamy, i słusznie, i zawsze powinniśmy to robić, zbrodnię katyńską, to musimy wspominać także te straszliwe konsekwencje nadrabiania, wypełniania tych wyrw polską elitą, a nie elitą importowaną tutaj przez tych, którzy dokonali tej zbrodni. Bo w ślad za tą zbrodnią szło kłamstwo. Cała, cały, można powiedzieć, konglomerat kłamstw. Kłamali oczywiście przede wszystkim Sowieci, którzy aż do czasów Gorbaczowa nie przyznawali się do tej zbrodni. Cała, cała strategia kłamliwego zaprzeczania, zwalania winy na, na, na Niemców, no bo przecież zresztą zgodnie z prawdą w tych grobach katyńskich odkryto także amunicję niemiecką, ale to dlatego, że akurat Sowieci używali amunicji niemieckiej. Zresztą w okresie, kiedy ta zbrodnia miała miejsce, czyli wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Sowieci i Niemcy hitlerowskie były w formalnym sojuszu politycznym, wojskowym i gospodarczym, więc te dostawy amunicji niemieckiej dla Związku Sowieckiego no, szły takim nieprzerwanym strumieniem, więc z tego tytułu, że e, rozstrzeliwano polskich oficerów z nabojów wyprodukowanych przez Niemców, ale za spust pociągali kaci z N K W D. No, robiono właśnie tą teorię kłamliwą, że zrobili to Niemcy. To zresztą jest bardzo symboliczne, że akurat naboje niemieckie, ale za cyngiel pociągali Sowieci. To jest właśnie ta współpraca niemiecko-sowiecka, która ma miejsce wtedy, rozkwita w okresie, kiedy dochodzi do zbrodni katyńskiej, bo przecież w tym samym czasie Niemcy robią to samo, dokonują, dokonują systematycznej ludobójczej eksterminacji polskich elit. Właściwie od jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Akcja Tannenberg, zbrodnia pomorska, Fort Siódmy. Dokładnie w tym czasie, kiedy, kiedy Sowieci kończą tą ludobójczą akcję w Katyniu, w generalnym gubernatorstwie Niemcy podejmują akcję A B, czyli też akcję zmierzającą do ludobójczej eksterminacji znacznej części polskiej elity. Oni działają komplementarnie, oni działają jak przystało na sojuszników. Jeden i drugi okupant wydał wyrok śmierci na polski naród, bo e, taki był sens e, no właśnie rozstrzeliwania polskiej przyszłości. To było rozstrzeliwanie polskiej przyszłości, rozstrzeliwanie polskiego potencjału rozwojowego, rozstrzeliwanie polskiego kodu kulturowego, bo ci ludzie, którzy ginęli w Lesie Katyńskim, czy w Palmirach, czy w Lasach Piaśnickich, oni byli depozytariuszami polskości. Dzisiaj, jeżeli często pojawia się pytanie, ale co się stało na przykład z tymi, z tymi regionami Polski, które przed wojną były twierdzą prawicy, ruchów chrześcijańsko-demokratycznych, to jest właśnie, to jest właśnie ta najdalsza konsekwencja tego, że utraciliśmy elity. One, one, one legły właśnie w tych miejscach kaźni. Katyń miał miejsce w wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ta zbrodnia dokonywała się, zwróćmy uwagę na lokalizację w sensie geograficznym tej zbrodni. Ona dokonywała się, nie, nie dokonywała się gdzieś w głębi Sowietów, gdzieś na wschód od Uralu, gdzieś w niedostępnych rejonach Syberii czy Azji Środkowej. To wskazywało, że Stalin, decydując się na to, żeby ta zbrodnia dokonała się nieopodal Smoleńska, był pewny, że w te rejony Związku Sowieckiego nie dojdzie żadna wroga armia, że te groby nie będą odkryte. Co też jest pośrednim dowodem na to, że po pierwsze był pewny i liczył się, i strategię miał taką, żeby jak najdłużej trwać w sojuszu we współpracy z Hitlerem, A po drugie, no, można powiedzieć, nie przewidywał żadnego planu B dla Polski. To znaczy decyzja o rozstrzelaniu polskiej elity wskazywała na to, że Polski, nawet w sensie pewnej namiastki tej polskości, miało nie być po prostu. Miało nie być. Losy potoczyły się inaczej, jak wiadomo, po dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy niemiecki sojusznik jednak zerwał ten sojusz i rozpoczął plan Barbarossa. Ale też pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy rozstrzeliwuje się polskich oficerów, kiedy Sowieci rozstrzeliwują polskich oficerów w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Niemcy jeszcze nie podjęli tej zwycięskiej ofensywy na Zachodzie, która skończy się w czerwcu czterdziestego roku kapitulacją Francji, ale z drugiej strony czynnikiem, który z pewnością rozzuchwalał Stalina, było to, że w gabinetach francuskich czy brytyjskich i w prasie francuskiej i brytyjskiej, jeżeli mówiono w kontekście Polski o tym, że padła ofiarą agresora, no to właśnie mówiono generalnie tylko w liczbie pojedynczej, jakby widząc tylko jednego agresora, czyli Niemcy, nie dostrzegając tego, że przecież po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mieliśmy do czynienia z drugim agresorem, czyli ze Związkiem Sowieckim. Tego wątku nie znajdziemy w, na przełomie trzydziestego dziewiątego czterdziestego roku w prasie czy to brytyjskiej, czy francuskiej. Oczywiście swoją rolę odgrywała też infiltracja przez komunistów w sporej części świata medialnego na Zachodzie, a według dyrektyw Międzynarodówki Komunistycznej obowiązującej na przełomie trzydziestego dziewiątego czterdziestego roku, państwami miłującymi pokój, jak to określano, były dwa państwa. Niemcy hitlerowskie i Związek Sowiecki. Natomiast tak zwanymi podżegaczami wojennymi, no to właśnie głównie była Anglia, Francja, no i oczywiście Polacy. No i oczywiście Polacy. Więc ta narracja z pewnością rozzuchwalała Stalina, całe kierownictwo sowieckie, żeby no właśnie podjąć ostateczne rozwiązanie e, sprawy polskich oficerów. Można również, można również kłamać prawdą. Tak, można kłamać prawdą e, i to robili Niemcy po kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy odkryto, kiedy oni odkryli groby katyńskie. Niemcy już właściwie od czterdziestego pierwszego roku, od momentu, kiedy jednostki Wehrmachtu weszły na te tereny wokół Smoleńska, oni już wiedzieli, że mieli sygnały od miejscowej ludności, że w tych lasach są groby polskich oficerów. Nic z tym nie robiono. Dopiero uruchomiono tą właśnie kartę katyńską, tak to nazwijmy, w kwietniu czterdziestego trzeciego roku z całym cynizmem.
Bo Goebbels pisze w swoich dziennikach, no właśnie z takim typowym dla siebie cynizmem, że Katyń stał się aferą polityczną, trzeba to dobrze wykorzystać. Nie martwmy się o tych oficerów, którzy tam zginęli, bo byli sami sobie winni jako, uwaga, podżegacze wojenni. Jako podżegacze wojenni. Właśnie o tym, w tym kontekście mówię o kłamaniu prawdą. Tak, Niemcy pokazali prawdę, odkryli te groby katyńskie, wskazując na właściwego sprawcę, czyli na Sowietów. Ale kłamali, kłamali, żeby uzyskać ten kłamliwy efekt propagandowy, żeby przedstawić siebie, bo taki był sens operacji propagandowej niemieckiej wokół Katynia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i później, żeby przedstawić siebie jako Niemcy, jako ostoję e, obrony Europy, cywilizacji europejskiej przed, jak mówili, żydowsko-plutokratycznym bolszewizmem. E, tylko oczywiście nikt się nie zająknął, że to przecież Niemcy, dogadując się ze Stalinem już w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, pakt Hitler-Stalin z dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i podział Europy Środkowej na tak zwane strefy wpływów, to oni, Niemcy, otworzyli na oścież wrota Stalinowi do Europy Środkowej. I ta operacja propagandowa wokół odkrytych przez nich grobów katyńskich właśnie służyła dalej utrwalaniu tego kłamstwa, że to Niemcy są ostoją, że to Niemcy są ostoją cywilizacji europejskiej, cywilizacji zachodniej i kto z, kto z Niemcami nie walczy z bolszewizmem, ten jest, ten jest wrogiem Europy. Takie były, taki był przekaz propagandowy. Oczywiście także chodziło o, o, o wzmocnienie tak zwanego frontu wewnętrznego w Niemczech, bo raporty, które docierały do Goebbelsa i wszystkich innych dygnitarzy hitlerowskich z wewnątrz Niemiec, wskazywały, no, że w społeczeństwie niemieckim, niemieckim po odkryciu grobów katyńskich już jest przekonanie, że nie będzie litości, to znaczy zbliżający się Sowieci nie będą, nie będą mieć litości dla Niemców, zwłaszcza dla nich, którzy przecież popełnili straszliwe zbrodnie na terenie Związku Sowieckiego po czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. A więc kłamano również prawdą. Kłamano ujawniając prawdę i to robili już Sowieci za Gorbaczowa. Gorbaczow, który oficjalnie przyznał, że tak, że to Związek Sowiecki jest autorem zbrodni, no to e, uruchomiono, żeby zrównoważyć to przyznanie się do prawdy, uruchomiono kłamstwo w postaci tak zwanego antykatynia. No, że przecież Polacy też mają na sumieniu wymordowanie wielu tysięcy jeńców wziętych w czasie wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, jeńców bolszewickich, bo tak ta propaganda antykatynia interpretowała fakt, interpretowała fakt, że po prostu ludzie umierali wtedy na różne zarazy, na cholerę i inne, inne epidemie, które dotykały także Polaków. To była, to była jeszcze ta sytuacja krótko po zakończeniu pierwszej wojny światowej, jeszcze wiadomo, była Hiszpanka i, i, i inne epidemie i zinterpretowano to tak, że po prostu w czterdziestym roku Sowieci wzięli rewanż za to, co Polacy już wcześniej zrobili z jeńcami rosyjskimi wziętymi w do niewoli w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i to kłamstwo jest oczywiście powielane także w Rosji putinowskiej. Jest już, można powiedzieć, w mainstreamie tak zwanej narracji historycznej w Rosji putinowskiej. Czyli e, przyznając się, ciągle jest, e, ciągle jest to kłamstwo, można powiedzieć, na porządku dziennym. No i utrwalaniu tego kłamstwa, no bo brak całości obrazu jest kłamstwem, służy no, niedopuszczanie polskich badaczy do całej dokumentacji katyńskiej przez Rosjan. Oczywiście w obecnej sytuacji szans na to najmniejszych nie ma, ale przecież od kilkunastu lat Rosjanie systematycznie odmawiają ujawnienia całości dokumentacji katyńskiej. No można sobie zadać pytanie, ale po co właściwie nam ta dokumentacja, przecież wszystko wiemy. No nie wiemy. No nie wiemy wszystkiego, na przykład nie wiemy, kto był tłumaczem w czasie przesłuchań polskich oficerów przed ich rozstrzelaniem. Może byli to działacze Komunistycznej Partii Zachodniej Ukrainy i Zachodniej Białorusi, którzy potem robili kariery w Nowej Polsce Ludowej i ich, ich dzieci też byli w nowej elicie P R L-owskiej. Być może o to tutaj chodzi. Póki nie zobaczymy całej tej dokumentacji, nie będziemy w stanie zweryfikować tych podejrzeń i tych różnych supozycji. Zbrodnia katyńska to jest, jak już powiedziałem, próba rozstrzelania polskiej przyszłości. Póki pamiętamy o ofiarach tej zbrodni i dążymy do ujawnienia całej prawdy, autorom tej zbrodni nie uda się ten ludobójczy zamysł, genocyd, który ma e, dotyczyć także naszej przyszłości. Po prostu historia, historia dramatyczna, ale historia, o której musimy pamiętać.